Cześć, siema, witajcie wszyscy bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Plantów na moim kanale. Zanim zaczniemy, to sprawdzimy swoje szczęście, znaczy sprawdzę swoje szczęście <laughs> w otwieraniu paków. Ze 3-4 otworzymy coś takiego, pójdziemy sobie grać na multi, bo mam dwukrotny mnożnik, więc trzeba expić postaci i swój poziom. No trudno, nie pykło. Co chciałem wam powiedzieć, że w opisie macie link do wszystkich rzeczy, na Facebooku jest konkurs, mega fajny na 3 gry, więc was zapraszam, wystarczy udostępnić. A jak ten konkurs się skończy, to pewnie będzie jakiś kolejny, więc was mega zapraszam. Na samym dole macie adres do wysyłki jakichś fanartów, jeśli chcielibyście coś mi wysłać, żebym ja to właśnie na początku odcinka z plantów otworzył i was tam, wiecie, pozdrowił, powiedział dzięki wielkie i potem włożył rysunek, czy cokolwiek mi tam wyślecie do klaser? Nie klaser, tylko... Nigdy nie pamiętam tego na odcinku. Jak się skończy odcinek, to zawsze sobie przypominam. Bardzo rzadkie. Co to ma być w ogóle? Segregator. Do segregatora. Już skupiłem segregator i wasze rysunki tam pakuję. Także mega fajnie. A słodycze wcinam. Także tyle. Dawaj trzeci. Ała. Boli mnie po prostu mięsień, jak się spałem jakoś krzywo, mega krzywo. Dawaj. Tak! W najmniej spodziewanym momencie. W ogóle kompletnie się nie nastawiałem, że będzie żelazny cytryn. Mam! Boom! Wylosowane. Ja cię kręcę. Super. To zrobimy tak, że ja się muszę nacieszyć. Ja się muszę nacieszyć. Ale super, ja pierdziu. Tak ma być. Tak jest. W końcu gra mnie nie lubiła. No, rzadko kiedy coś wypadało fajnego. I nareszcie mamy żelaznego cytryna. Tak! Pięknie. Subcio, to zrobimy sobie oddzielny odcineczek, taki mega porządny na dosyć długi czas, w sensie nawet no dwuodcinkowy, tak? Zobaczymy, jak się nim gra, czyli tak jakby w tym odcinku go wylosowałem, ale nie będę nim grał, ale wylosowałem. Spoko. Będzie kolejny, specjalny, na żelaznego cytryna. <laughs> Tak ma być, o to chodzi. Ja, co tam jeszcze oprócz tego? Subcio, kurka wodna, mam żelaznego cytryna. Tak ma być, wstecz, dziękuję bardzo. Aż sobie ostatni otwarty pakiet zobaczę. Miodzia. Dobra, wstecz. No to od razu mnie wszystko przestało boleć. Mięsień mi już, ała, nie boli. Naciągnij go, nie boli. Nie boli kompletnie. Aaaa, nie boli. Czy cytryna dostałem? O, naprawdę jakoś krzywo musiałem spać. Coś mega, jakoś, nie wiadomo, obudziłem się, dętka. To tylko tutaj. Nie wiem, nie mogę go o tak zgiąć i potem dalej, bo mnie zaczyna boleć. O. Nie wiem. Nie wiem, co jest ze mną. No może z tego szczęścia jeszcze jeden pakiet. Uwaga, tu bum, kolejna legendarna <laughs> postać.
To by była jazda wtedy. Dobrze, dajemy wstecz. I co tu jeszcze? To. Nie, zostawiamy sobie hajs. Zostawiamy, idziemy grać na multi. Tak ma być, pięknie, super. Jeszcze dam listę znajomych, bo wiem, że jest jakaś chyba nowa ilość znajomych. O, trójeczka, super. Kot, Jakubeks i Marcinos Nachos. Akceptuj, akceptuj, akceptuj. Mam was już tutaj 736. Łopany, strasznie dużo. Dam się online i wejdę sobie w grę. Super, ale dzisiaj fajny materiał. I ja wiem, że chcielibyście też zobaczyć pewnie tego cytryna teraz, ale zrobię specjalny odcinek pod niego. Specjalny, taki special. Bitwa o teren, tryb mieszany. Dajmy ten tryb mieszany, bo on jest najlepszy, wybierz. I ekspimy postaci, żeby po prostu level leciał. Żeby level leciał, bo tak ma być. Szukanie najlepszej. Możecie mi znaleźć... No, znaleziono. Ale... Nie, dobra, ja się będę dzisiaj cały... Musicie mi wybaczyć, cały odcinek będę jarał tym, że wyleciał cytryn. <laughs> Mam go tu? Uwaga. I jest tutaj, żelazny. Już nim graliśmy, był chyba w ramach prezentacji postaci, ale dzisiaj nim nie gramy. Jedziemy po kolei, jak tam? Te, co mają najniższy poziom. Oprócz cytryna. Telefon muszę odebrać, uwaga. Ciekawe kto. Przewidujemy, że za 10 minut dostarczymy panu przesyłeczkę. Tacy kurierzy są mega fajni, słuchajcie, co zadzwonią, powiem, że będą, czy zapytają, czy ktoś tam będzie. Najlepsi są tacy, co zadzwonią z rana, nie? Ale ja wiem, że to taka praca, no to macie przesrana praca troszeczkę, nie? Bo to jednak cały dzień musi jeździć, śpieszyć się, bo tych przesyłek nie dość, że je musi dostarczać, to jeszcze kurier przecież przesyłki odbiera, tak? Od ludzi. I tego jest mega dużo. No i zazwyczaj tego mają zapchane więcej niż przewiduje jakby termin dostaw dziennych i mają tego za dużo, no. I... Super! No i taka trochę praca, no wiecie, no mega ciężka, nie? Bo tu cały dzień się musi nabiegać, naszukać adresów. Dobrze, jak potem już ma ogarnięte, że tam gdzieś po mieście sobie tylko rozwozi, a jak na przykład gdzieś po... No nie, ale ten nie dojechał. Gdzieś po wsiach, nie? Tak jak u mnie na przykład i często tak, że nie wiedzą gdzie jechać, nie? Musi tego szukać, wydzwaniać do ludzi. No to to jest jednak trudne, nie? Nie chciałbym. O, Plazma P, siema, witam. Pochwal się w komentarzu, że jesteś i powiedz swoim znajomym, że byłeś. Może ktoś z nich dołączy do grona moich widzów. Mega wielkie dzięki. Bo jako tako ja wam to wytłumaczę teraz. Jak ja nagrywając teraz w sumie planty, nie działam na korzyść... Znaczy działam na korzyść kanału, ale nie na takie, że nowi ludzie na przykład wyszukują nowe gry, które akurat wychodzą, bo jako tako przestałem nagrywać wszystkie nowe gry, bo na przykład Horizon Zero Dawn nie ma teraz, tak? Nie ma, mogłem nagrywać, ale stwierdziłem, a po co, wolę planty ponagrywać.
Nie nagrywam wszystkich nowych gier, tylko te takie, które się mi typowo spodobają. Typu na przykład VR-ki teraz też nagrywam w sumie, ale chodzi o to, że nagrywając planty robię to dla was, specjalnie dla was i chcę tylko powiedzieć, że w tym momencie to jakby wy jesteście takim ośrodkiem, który robi mi reklamę, w sensie rozpowiada znajomym, tam gdzieś na Facebooku wklepuje, czy coś mówi i fajnie, no i super z tego powodu. Przejmuję to! Mój grajdołek! Ty. Poziom nowy. Ja mam pytanie. Dlaczego mi tu nikt nie pomaga? Dlaczego ich tu tylu było? Już trochę zaczęliśmy przejmować. Ojej. It's Plays It Eagle HD. Pojaw się. Tak, przejmujemy to. Dawaj ostro. Bing, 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 bing. Jedziemy, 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 jedziemy z nimi. Co tu jest? A to mi po co? To mi kompletnie niepotrzebne. Coś mi się wydaje, że nie damy rady tego zdobyć. Chodź. Jej, utłukłem. Ej, róża jest fajna. Nie powiem. Chodź. Jeszcze trochę. Trudno ją zatłuc. Nie, bo jest taka wąska. Mega, mega trudno ją trafić. Chodź. Szczelomy. Ale ich tam jest. Ja. No, ja naprawdę chciałem taki shield zniszczyć? To nie po mnie. Dawaj. Przejmujemy. <laughs> A tak fajnie. Ten powiem wam tak, dwukrotny mnożnik to jest cudowna rzecz, bo poziomy po prostu lecą mega szybko, tym bardziej jak się ma postać na pierwszym, to expić ją do trzeciego to jest tak, co nie? Macie też takie wrażenko, a po prostu przez dwa ostatnie odcinki tak przeekspiłem postaci, w sensie nie przeekspiłem postaci, tylko zdobyłem po prostu w dwa odcinki dwukrotny mnożnik z zera, tak? O, jest, muszę iść odebrać. No, i tak przegraliśmy. Także nie musiałem tu być przy tym. I gramy dalej. Mati YouTube. 5, ała. Naprawdę, jak mnie to boli. Ciekawe od czego. Nie od przemęczenia. Jakieś delikatne ćwiczenia były, ale to bez przesady. Spałem na pewno mega krzywo jakoś. Się obudziłem, napierniczało fest. Napiernicało. Po prostu bolało okropnie. Czy próbujemy po raz kolejny moje szczęście? Pakiet pysz...
<laughs> A kliknąłbym, bym się nie zastanawiał, tylko bym kliknął, by było. Ja nie wiem w sumie dlaczego mi to... Dlaczego to tak mają? Że się nie zdąży wylosować, czy co? Mógłbym dołączyć do gry później, nie? Tak by to mogło być zrobione, że dołączam sobie ciut później, a jednak otwieram paki, nie? I kosztem jakby kosztem długości gry biorę i otwieram sobie paczki. Dobrze, to co my tu mamy? Impa? Nie, impa nie chcę. Dziadka na maksymalnym, żołnierza, inżyniera, tu, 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 tu. Inżyniera czy żołnierza? Którego ekspimy? Tego, super komandosa. Dawno nim nie grałem. A mogłem go skustomizować troszeczkę, nie? Pokażcie, tu dobra, potem. Jak on strzela? Aha, takimi trzema. No trochę słabo. No trochę słabo, ale to nic. Dobra, przyekspimy go na drugi poziomik i będzie spocko. No, strzela słabo. Już wiem. Już wiem, dlaczego go nie lubiłem. Bum. Stary za późno. Też mi się zdarza, wiem. Turu, tu, tu, tu. Ale go dojechał. Bum. Poszło <laughs> 300, ale trafiony. Tak to miało wyglądać. Super, seria pokonań 3. Ej, dobry jestem. Nie chcę nic mówić, ale daję radę. Już drugi poziom bez problemu. Nie strzelaj po mnie, śniadaniowym mózgu. Daj mi święty spokój. Siema, subcio. <laughs> Ale się oparł. Nie, co to zrobiłeś? Co to było? Dobra, na trzeci poziom tylko tą postać i nie, bo ja takimi seriami nienawidzę strzelać. Jeszcze to by było ok, gdyby on się szybciej przeładowywał. A on się przeładowuje naprawdę tą kuszę dosyć wolno. Zadaje tam po te 15 obrażeń, ale to nie jest to. Au! Poszło! Seria pokonań 5. Nie wierzę po prostu w to, co się dzieje, że tym bohaterem sobie tak daje tu radę. Ale róże pokonał. Au, to musiało boleć. Aj, zostałem ogłuszony! Boziu, dlaczego? Michalek, czy ja cię z czasem skądś nie znam? Mi się wydaje, że my jakieś już konszachty mieliśmy wcześniej ze sobą. Mi się coś już wydaje, dowódca czołgu. A dlaczego? Aha, taki bajer. Ale wymyśliliście. Ten dowódca czołgu to jest trochę porażka chyba, nie? Gdzie tam to jest? Idzie tam, pomarańcz ukryty. Może by ktoś wyczaił w końcu. Co jest? Gdzie on tam jest? Już ci pomogę.
A, jeśli się trafi, to dostaje 60. Spoko sprawa. Tylko jeśli się trafi. No, a się nie trafiło. No wejdź to! Zadam ci tam trochę obrażeń. Metalowy cios, spoczko. Dobra, pojaw się. Poziom 1. O, Łukasz Patan, 6. Plazma Pi już był. Jeszcze ktoś jest? Nie ma. No bo jako tako, no wiecie, no ale jest miejsce. Jeśli chcecie dołączyć, to sobie możecie. Widzicie tam, że jestem online, więc spoczko. Zapraszam, mega zawsze. Jak jestem online, to możecie dołączyć, jak jest akurat miejsce. A tym się strzela tak trochę niżej chyba. 10 tylko! No jasne, bo tu asysty się tą postacią zbiera. Asysty to jest non-stop sprawa. Bęk. Dziękuję. Trafiony, ocalono. Dlaczego ja płonę? A tu jest ziomek. Aj, dwa, nie, ta postać leży i kwiczy. Leży i kwiczy. Skumulowany promień słońca. Ej, ja nie pamiętam w ogóle, żebym ja takimi postaciami grał wcześniej. A trochę musiałem. Generał. Generał, aha, ciebie już awansowałem. Łopany. A, się nie dziwię, że cię awansowałem, przecież strzelasz równo. Dobra, spróbujemy. Poszło. O, ale przecież oni nie mają szans z tym generałem, przecież to jest OP Fest. Dlaczego ja tego nie wyczaiłem wcześniej? Ej, nie strzelaj po nas. <gasps> To było co najmniej zaskakujące. Mówię wam. Pojaw się. To było mega zaskakujące. Ej, jak ty to uczyniłeś? Naucz mnie. Lampy, lampeczki. Cześć, przejdziemy. Aha, co chciałem mega zaprosić, kurczę, no, oglądajcie sobie inne serie na moim kanale, szczególnie te z wirtualnej rzeczywistości. Może nie Arizona Sunshine, ale na przykład nagrałem teraz dwa odcinki Cowboy and Aliens. Super na boty, co się tam na dzikim zachodzie, takie mega bajkowa taka, to znaczy grafika taka fajna, nie że jakieś tłuczemy się czy coś, ale taka spoczko giera. Naprawdę, więc was mega zapraszam, sobie oglądajcie, nie tylko planty. Ja naprawdę robię dużo innych rzeczy na kanale, więc warto to oglądać, no. Także was zapraszam. Nie samymi plantami żyje człowiek. Wiem, że lubicie, ja też lubię i będzie tego mnóstwo aż do przyszłego roku, aż wyjdzie trzecia część. Już się cieszę, że wyjdzie trzecia część, będą jakieś grzybami się będzie chodzić. Po prostu mega. To jest super. Znowu będzie więcej widzów i w ogóle i mega fajnie. Także super. A powiem wam, że zbliżamy się powolutku do 20 tysięcy. No. No już prawie, prawie, prawie. Jakoś tam lecimy, już jest prawie 18 tysięcy, więc będzie super, jak będzie 20. Może zrobimy jakiś Q&A czy coś, jeśli chcecie, nie wiem w sumie. Coś się zrobi. Dobra, tu kończymy ten odcinek. Mega mi się podobało i że fajnie wytrwaliście, że do końca, więc jeśli ktoś tu... O, jestem oznaczony. Jeśli wytrwał ktoś do końca, może napisać w komentarzu, zostawić łapę i udostępnić. Dzięki, bo to wy robicie zasięg na tym kanale, to...
Pierwszy w drużynie. Brawo. To wy robicie zasięg. Naprawdę, to od was zależy, ile jest wyświetleń, łapek, widzów. Także możecie w szkole też gadać. I to tyle. Miłego dnia wam życzę. Trzymajcie się. Hej.